Dzień dobry, nazywam się Mateusz Marcisz, pracuję jako inżynier spawalnik w firmie Lincoln Electric Bester. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować półautomat spawalniczy do pracy. Metoda MIG/MAG jest szczególnie polecana do zastosowań warsztatowych i przemysłowych. Największymi atutami półautomatu spawalniczego są łatwość obsługi oraz większy komfort pracy poprzez automatyczne podawanie drutu. Kluczowymi elementami są prawidłowe podłączenie urządzenia i ustawienie parametrów. A teraz przejdźmy do praktyki. Jednym z ważniejszych elementów półautomatu spawalniczego jest zespół podający, w którym są zamontowane rolki. Rolki mają za zadanie zapewnić ciągłość automatycznego podawania drutu, dodatkowo dobiera się je zgodnie ze średnicą drutu elektrodowego. Drut zakładamy na kosz i zakładamy do urządzenia. Następnie ucinamy zagiętą końcówkę drutu i umieszczamy w zespole podającym. Podczas zakładania rolek docisk dostosowujemy tak, żeby nie deformować drutu i zapewnić ciągłość jego podawania. Następnie zamykamy rolkę dociskającą. Umieszczamy uchwyt w gnieździe euro i go przykręcamy. Należy zastosować butlę z gazem odpowiednio dla danego procesu, na której powinien być zamontowany reduktor z odpowiednimi nastawami. Głównymi parametrami, które ustawiamy, są prędkość podawania drutu oraz napięcie, które stabilizuje łuk. Teraz urządzenie jest w pełni przygotowane do spawania. Pamiętajmy, że przed każdym procesem spawania należy koniecznie założyć dedykowaną odzież ochronną, przyłbicę oraz rękawice. W spawaniu półautomatycznym najistotniejszym elementem jest ustawienie poprawnych parametrów natężenia przepływu gazu, prędkości podawania drutu i korekcji napięcia. Ustawiając gaz, skupiamy się na jego odpowiednim przepływie. Najprostszą metodą doboru przepływu gazu jest następująca zależność. Średnica drutu w milimetrach razy dziesięć. W zależności od środowiska, w którym się znajdujemy, należy wziąć pod uwagę odchylenie plus minus trzydzieści procent od podanej wartości. Kolejnym krokiem jest ustawienie parametrów. Ich wartość zależy przede wszystkim od średnicy dobranego drutu oraz grubości materiału spawanego. Standardowo w zastosowaniach hobbystycznych stosuje się druty o średnicy od zero przecinek sześć do jednego milimetra. Prędkość podawania drutu zwiększa się proporcjonalnie do grubości materiału spawanego. Napięcie powinno być odpowiednio dobrane do posuwu drutu tak, żeby praca naszego urządzenia nie powodowała odprysków, podtopień i innych niezgodności spawalniczych. Przy spawaniu półautomatycznym prowadzimy uchwyt pod kątem dziesięć do piętnastu stopni ruchem pchanym, ale w wypadku grubszych blach można również ciągnąć palnik w kierunku spawania.
Sam proces spawania półautomatem spawalniczym jest prostszy niż elektrodą, gdyż nie trzeba stale korygować pozycji uchwytu do spawanego materiału. Po zakończeniu spawania spoinę należy oczyścić szczotką metalową. Warto podkreślić, że w przeciwieństwie do elektrody, podczas procesu MIG/MAG nie powstaje żużel, zapewniając czystsze środowisko pracy. Tak powinna wyglądać prawidłowo wykonana spoina.